People don't realize how much fucking money there are on carts.
Ludzie nie wiedzą, ile są warte takie wózki.
I take these home and fix sell them back to a different mall for eighteen bucks.
Zabieram je do domu, naprawiam i odsprzedaję innym supermarketom po osiemnaście dolców.
Two malls playing off each other. That's how I make my living.
Dwa supermarkety się tu zwalczają, a ja z tego żyję.
Not even really stealing, if you ask me, because most of the money I make here, I spend it back there anyway on fucking cat food and stuff like that.
To nie kradzież. Wszystko, co zarobię, wydaję tutaj na żarcie dla kotów. Trzymam wózek spokojniutko i...
Somebody's here and hand on the cart like this and whoopsie!
Ojej!
Down she goes, and then somebody comes and picks her
Bubbles!
Bubbles, wózeczek się toczy, ktoś go potem przygarnie.
up later. And
Bubbles, what are you doing? You can't be touching the carts like this.
Bubbles, co ty tu robisz? Nie ruszaj wózków.
Fucked.
Pokażę wam coś normalnie z kosmosu.
Down over here, people are so stupid, they don't even know how to use a cart corral.
Ludzie są tacy głupi, że nie umieją przypiąć wózków do kraty.
Come check this shit out. This is what I have to fucking deal with in this stupid job. Look at this shit.
Patrzcie, tym się kurde muszę zajmować w tej głupiej robocie. Patrzcie.
Bubbles, what the fuck are you doing?
Bubbles, co ty robisz?
these carts, these carts are public domain, Rick.
What are you doing?
Wózki to dobro wspólne.
How's that?
Że co?
No, man.
Nie! Bubbles!
Bubbles, get back here, you dick!
Wracaj tutaj!
Fuck!
Cholera!
Hey, Rick.